Sylvia Ganush to starsza cyganka oraz drugoplanowa antagonistka z filmu Wrota Piekieł z 2009 roku. Jej historia rozpoczyna się, gdy pojawia się w banku, gdzie pracuje młoda urzędniczka kredytowa Christine Brown. Sylwia, będąc w trudnej sytuacji finansowej, błaga Christine o przedłużenie spłaty kredytu hipotecznego na swój dom, co mogłoby uratować ją przed eksmisją. Mimo możliwości pomocy, Christine, chcąc zrobić dobre wrażenie na swoim przełożonym i poprawić swoje szanse na awans, odmawia jej wniosku. Zrozpaczona Sylwia pada na kolana i błaga o litość, ignorując inne możliwości, takie jak zamieszkanie z wnuczką Ilenką czy przeniesienie się do domu opieki. Prośba ta zostaje jednak odrzucona, co prowadzi do eskalacji konfliktu. Christine, zaniepokojona reakcją cyganki, wzywa ochronę. Sylwia, głęboko dotknięta utratą swojej godności, stawia opór i zostaje siłą wyprowadzona z banku. Wkrótce potem w akcie zemsty czeka na Christine na parkingu, gdzie brutalnie ją atakuje, a następnie rzuca na nią klątwę Lamii, demona, który doprowadza swoje ofiary do piekła. Sylwia, zrywając guzik z płaszcza Christine, przeklina go i wręcza jej, mówiąc, że pracownica banku niedługo będzie musiała błagać o litość. Niedługo po rzuceniu klątwy Sylwia umiera, co czyni odwrócenie zaklęcia niemal niemożliwym. Christine zdesperowana udaje się na pogrzeb Sylwii w nadziei, że w jakiś sposób uda jej się odwrócić los. Na miejscu spotyka cyniczną wnuczkę kobiety Ilenkę, która wyraża pogląd, że Christine sama jest odpowiedzialna za swoje nieszczęście. Z pomocą medium Sandiny Christina próbuje w trakcie seansu uwolnić się od przekleństwa, jednak wysiłki kończą się niepowodzeniem, a Sandina ginie. Christine podejmuje ostatnią desperacką próbę. Dowiedziawszy się, że przeklęty guzik można przekazać zmarłemu, wykopuje grób Sylwii podczas burzy i wkłada guzik w kopercie do jej ust, wierząc, że to wystarczy, aby uwolnić ją od klątwy. Mimo potężnej ulewy i niebezpieczeństw związanych z jej czynem, udaje jej się uciec z grobu, choć nie bez trudu. Ciało Sylwii wynurza się z trumny, a krzyż z nagrobka uderza Christine w głowę. Niestety, Christine popełnia fatalny błąd, używając niewłaściwej koperty. Gdy zdaje sobie sprawę z pomyłki, jest już za późno. Klątwa zostaje ponownie aktywowana, a Christine zostaje w końcu wciągnięta do piekła, gdzie ma cierpieć wieczne męki. W ten sposób Sylwia mimo śmierci triumfuje, zapewniając sobie ostateczną zemstę. Sylvia Ganush była nie tylko upokorzoną starszą kobietą, ale także potężną cygańską czarownicą posiadającą magiczne zdolności, które odegrały kluczową rolę w całej historii. Jej postać łączy w sobie desperację wynikającą z trudnej sytuacji życiowej z mrocznym pragnieniem zemsty.